Ile mam lat?
Yep. Możesz pić legalnie. 12?
Hej, dzisiaj nagrywam, to mnie lepiej zna. Mój kolega, z którym gram tylko przez internet i gadamy o grach. Albo mój brat, z którym mieszkam, znam go. Od 16 lat go znam.
Naprawdę fair? Naprawdę fair?
No, myślę, że będzie to fair. Dobra.
Ja ją znam tak z 8 lat.
Lecimy z pytaniami. Jaki jest mój ulubiony serial? I Max, ty powinieneś to wiedzieć też. Mówiłam o tym.
Ja nie wiem. Ja nie wiem takich
I
Nie wiesz?
rzeczy.
forgot.
Tomek, nie wiesz?
I forgot.
Ja nie wiem takich rzeczy.
No to możecie zgadywać. Jak myślicie? No way.
Amazing Digital Circus. Nie.
Napisałem na czacie Family Guy.
Nie, nie macie racji.
Family Guy Funny Moments.
No lubię Family Guy'a.
Ale chociaż blisko.
Tomek jest bliżej na pewno. To nie wiecie.
Wednesday serial anime. <laughs> Nie no, żartuję.
Hello Neighbor Cartoon Series.
No. <laughs> Dobra, no nie wiemy, no.
Chcecie podpowiedź?
Tak.
Yes.
Let's go to the mall today.
Nigdy nie oglądałem.
Nie wiem, jak to się nazywa.
A ja nigdy nie oglądałem.
Bro, wysyłałam nawet screeny z tego.
Dobra, nie wiem, jak to się nazywa.
Ja nie znam tak. Au! Dałeś mi głowę.
Nie wiem, jak to się może nazywać. Jakieś Amazing Digital Mall.
Dobra, dam wam coś łatwego akurat. Myślę, że na to odpowiecie. Jaki jest mój ulubiony kolor?
Żółty.
Żółty.
To jest pytanie skonstruowane pod Maxa. Pewnie nie będzie wiedział odpowiedzi, ale no. Jaki jest mój ulubiony animatronik z FNAFa?
Foxy.
Springtrap. Not to be rude, ale nie wiem, czy wiesz o Springtrapie. O, to jego trzech redesignach.
No wiem, <laughs> wiem kto to jest.
Ja, ale o którym designie chodzi?
Żaden, nie lubię go, nie lubię go.
Okay. Dobrze wiedzieć, dziękuję.
Uproszczę ci. Z FNAFa 1, z tych podstawowej czwórki.
A, Chica?
Ogólnie lubię Chikę, ale Tomek miał jednak rację. <laughs> Mogę się odpowiedzieć.
Jak ja bym powiedział, jak powiedziałeś to, to też chciałem powiedzieć Foxy, ale...
No ta, ale ogólnie nie fair by było, gdyby Tomek przegrał teraz, bo miał rację. Jako pierwszy. Szybko odpowiedział, od razu. Ja to się zaskoczyłam, akurat myślałam, że nie będziesz wiedzieć, jaki jest mój ulubiony animatronik. Aktualnie, jaka jest moja ulubiona gra?
Yandere Simulator?
Deltarune.
To jest dobra odpowiedź w sumie.
Yandere Simulator i Deltarune, tak?
Mhm.
Yeah.
Max. Yandere Simulator to jest gra na zabicie czasu, ale nie obrażaj mnie, mówiąc, że to jest moja ulubiona gra. Dobra, Tomek, miałeś rację.
Dobra.
Następne pytanie od widzów. Nie, nie mam widzów. To nie jest pytanie od widzów.
A nie masz?
Nie mam widzów.
Sama je sobie napisałam. Jaki jest... Słuchajcie, jaki jest mój ulubiony napój?
Pepsi Zero.
Ja. Aj, to...
To jest dosłownie sytuacja, w której nie mogę wygrać. Pepsi Zero, to samo co Tomek. <laughs>
Dobrze! Dobrze, macie punkt! Obydwoje macie punkty, ja nawet tego już nie liczę. Kolejne pytanie. Ile mam wzrostu? Tomek na pewno wie.
Ja cię widziałem w prawdziwym życiu całe dwa razy w całym moim życiu.
1,68 m.
W szkole się widzieliśmy kiedyś dużo, w podstawówce. Na pewno mnie widziałeś, może nie wiedziałeś, że to ja, ale mnie widziałeś.
A. Nie. Ja, to była sytuacja, że nie wiedziałem, że to ty.
1,68 m.
Jest...
Można powiedzieć, że 1,70 m.
Ja, to co Tomek powiedział?
Powiedz tak po prostu, będzie git.
Czekaj, powiedzieliśmy 68 najpierw. O co chodziło?
No bo tak chyba miałaś.
Nie.
Ogólnie.
Kiedy?
No to 1,70 m.
Dobra, następne pytanie. Ile mam lat?
Yep.
Ile mam lat?
Za dużo.
<laughs> Za dużo. 33.
<laughs> 32.
Nie wiem, 19.
Rel.
Ja powiem 32, żeby Max miał punkt, żeby był bliżej.
Albo więcej.
<laughs> Dobra, Tomek mówi, że mam 32.
Coś pisze legalnie.
Max, dać ci podpowiedź?
Proszę.
Max, jestem młodsza od ciebie.
A, okej, dobrze wiedzieć. Czyli to 17?
12! Tak!
12?
Nie 12, nie.
Fuck. Jestem głupi czy coś.
17.
Jak 12, Max Oliwia wtedy
Może mi
Masz kotletem.
by była młodsza. Max Oliwia wtedy by była młodsza ode mnie, jakby miała 12.
Dzięki.
Perfect.
Kolejne pytanie i proszę was, abyście tego nie sprawdzali na Steamie, okej? Bo to będzie oszustwo. Ile mam godzin w CS-ie?
400.
To będzie...
343 lata. Godziny znaczy.
Tomek!
To.
No way! Pomyliłeś się o godzinę. Mam 342 godziny.
Naprawdę? O Boże, ale blisko.
Kiedy wrzuciłam mój pierwszy filmik na YouTube?
Ogólnie?
Nie jestem subskrybowany.
Bro. Bana masz.
A zapamiętajcie, żeby kliknąć <laughs> łapkę w górę i subskrybować.
Pamiętajcie!
<laughs> Nie popełnijcie tego samego błędu, co ja.
Dokładnie. No, bo dostaniecie bana.
Myślę, że 2 lata temu, jak kupiłaś mi skina Spidermana.
Czy ja mam Spidermana?
3.
Dobra, muszę sprawdzić, bo ja sama nie wiem.
<laughs> Coś shitpostuje at this rate po prostu, you know?
W sumie mogą być 3. W sumie już mogą być 3, bo jest...
Większość moich odpowiedzi to jest po prostu shitpost, jako ja nie znam odpowiedzi.
No.
No, 3 lata temu Max wygrał tą rundę.
Yes!
Brawo, Max.
A to był ten Spider-Man? Chociaż trafiła z filmikiem?
Yeah.
Nie, to nie był Spider-Man. Spider-Man to był trzeci filmik, a pierwszy to jest z nową emotką jest coś nie tak.
A co to było?
Kropka, kropka, kropka. Jaki jest mój ulubiony Pokémon?
Pikachu!
Dedenne.
Nie macie racji.
Nie, ten taki groszek 69! Pokémon 69!
A jak się nazywa?
To brzmi jak poprawna odpowiedź, tak szczerze mówiąc.
Sprout! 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 Sprout!
Bellsprout. No dobrze, dobrze, masz rację, pamiętałeś.
Bellsprout.
Ale nie od razu zrobiło.
Ale ja nawet nie wiem, jak wygląda.
I to nie, jak coś, to widzowie, to nie jest mój ulubiony Pokémon, bo to jest Pokémon 69. To jest mój ulubiony Pokémon, bo wygląda groszek z PVZ-ów.
Chciałem tak, bo zapamiętałem, przypomniało mi się, że on tak był i potem musiałem sobie przypomnieć, który to był.
No wiem. No. Jakie mam buty? Jakie noszę teraz buty?
Adidasy.
Takie Adidasy białe.
No, Max był pierwszy. Mam na skinie takie same buty jak IRL. Max dostaje punkt, bo pierwszy odpowiedział.
Ale nie masz pasków tutaj, to nie jest Adidas. Ja bym się spieszył.
Jak to nie? Są paski. Dwa.
Masz paski?
To czarna.
Ale dwa.
A to jest podróba w takim razie, to jest Abibas.
Następne pytanie. Jaki jest mój ulubiony przedmiot w szkole?
Ołówek.